No witam, witam. Zapraszam na kolejną część raportu z tego, co zostało ograne w zeszłym miesiącu. Jedziemy! Na początek tradycyjna sekcja karciana. W Gwincie najpierw sobie pograłem wizjonerskimi potworami z woluminem nekromanty i tak chociażby wbiłem rangę drugą. O!
Nie ma czegoś takiego jak uczciwa walka.
Cohen, a to ciekawe. Dobra, to jeżeli tak się bawimy, to usuńmy sobie Cohena. Hop. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Oj, to był błąd chyba. To był chyba błąd, panie kochany. Bo ja sobie teraz zagram w ten sposób.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Dokładnie. A potem elegancko podkręconym korsarskim szturmem Skelligijczyków wjechałem na tradycyjne pro. Aha, i nie mam okrętu, więc jest to gorsza informacja, ale nie ma tego złego. Usuniemy sobie terror Wielkiego Morza. Because why not? Tutaj cyk. Cyk. Git. I bardzo ładnie. Co sobie zagramy? Ten za 11. Za 6. 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na... To chyba lepiej.
No. I bach. I tyle. Jeśli interesują Was całe meczyki, wszystko znajdziecie na naszym kanale na playliście z Gwinta. W Snapie Infinite wbite Discardem, który, co cieszy mnie niezmiernie, z archetypu sympatycznego przeistoczył się w archetyp mega mocny. A może... Zastanawiam się, czy nie przesunąć tutaj tej dwunastki. Może nie. Może zostawmy w ten sposób tutaj 2, 3, 4, 6. To będzie spory boost dla Morbiusa. Ale czekaj, no bo w tym momencie Dracula jest martwy. Dobra, trzeba zrobić tak. No. Dobra. Mhm. No, panie kochany. Przykro mi.
Victory!
A poza tym pograłem sobie Thanosem w akompaniamencie Culla Obsidiana i Mockingbird. Zróbmy tak. I tak. A następnie zagramy sobie Magneto na środek, chociaż teraz widzę, że nie bardzo jest sens. A może trzeba było wziąć tego Mobiusa jednak. Szczerze robimy po prostu tak i się niczym nie przejmujemy. No.
Victory!
Oraz Phoenix Force, do którego to archetypu nareszcie się przekonałem. I teraz jest jednym z moich ulubionych. No, to jest potężny boost 8 punktów, ale... O! A ja też będę miał 8, tak? No, na to wychodzi. Dawaj 8 punktów. No, dziękuję. Zobaczmy, jak to się
The mystery intrigues me.
potoczy. Strasznie jestem ciekaw. Zwyczajnie, czy nam wystarczy punktów. No i jeszcze jeden na prawo.
Wakanda forever! Victory!
Nawet przy takim kombosie wygraliśmy z tym torem. Masakra. Pełne meczyki na playliście Snap. Uprzejmie zapraszam. Zgodnie z zapowiedzią z odcinka poprzedniego wjechałem w XCOM 2 i było to wspaniałe doznanie.
Secure the package.
Let's hope our intel was good.
This is the place.
Are you sure?
Yes.
Od razu mówię, że grałem w wersję podstawową, nie w War of the Chosen. Zapewne wtedy moje wrażenia byłyby jeszcze lepsze, ale i tak jestem zachwycony. Wspaniała rozgrywka i wspaniała rozrywka. Takie turówki idealnie trafiają w moje gusta. Nie tylko dlatego, że można rozwalić podłogę pod wieżyczką i tym samym od razu ją samą.
Grenade out!
I nie tylko dlatego, że moi wojacy mogą zostać tak elegancko skastomizowani. Oczywiście każda klasa miała u mnie spójną stylóweczkę. Postanowiłem, że celem uhonorowania tej sztosowej gierki zmontuję wam tu błyskawiczną relację z tego, jak moja dzielna ekipa zrobiła wjazd na bazę wroga. Miłego!
Moving. Solid copy. Running telemetry.
Big hill coming up. Moving to Overwatch.
That is not good. Maybe.
Echando chispas. Let's go!
Getting out of here. Just in time.
Me marcho.
Me largo.
Menace 1-5, status confirmed. X4 charges detonating.
Status kupki wstydu. Niniejszym donoszę, że XCOM 2 był moim ostatnim tytułem do ogarnięcia z zakładki GOG w GOG Galaxy i mogę lecieć z kolejnymi zaległościami. Ale zanim się wezmę za zaległości, postanowiłem zmierzyć się z dwoma challenge'ami, jakie na ten rok otrzymałem od kochanych członków naszej redakcji. Pierwszym z challenge'ów od redaktora Dawida było zagranie w Metal Hellsinger. Challenge, który nie dziwił, jako że w Kronice Geeka to ja jestem <laughs> naczelnym szatanistą, więc gierka skrojona idealnie pode mnie. Gra wyleciała niestety z Game Passa, ale na Steamie było demo i to właśnie za nie się zabrałem. Cały filmik z masakrowania demonów przy akompaniamencie piosenkarki niegdyś The Agonist, a obecnie Arch Enemy wisi u nas na kanale, link u góry i na końcu. Gorąco zachęcam do sprawdzenia. A challenge drugi od redaktora Łukasza to zagrać w końcu w jakieś Diablo. Tak, jestem jedną z tych 6 osób na świecie, które nigdy nie grały w Diablo. Kompletnie mnie ten gatunek nie jarał, no jakoś tak właśnie wyszło. Łukasz zaproponował Diablo 2 w wersji Resurrected, czyli remaster z roku 2021 i za to się właśnie zabrałem, czyli podsumowując, gra z mechanikami i designem sprzed 23-4 lat w oprawie sprzed lat 3. A klasę wybrałem jaką? Oczywiście, że nekromantę.
Wrażenia na szybko? Gra mi się bardzo przyjemnie. Nie powiem, no jest to wciągające cholerstwo i nawet jakoś bardzo się ten gameplay nie zestarzał. Nie mówię, że ani trochę, ale nie jakoś strasznie. Mogę się tą rozgrywką normalnie cieszyć i nie muszę sobie co 2 minuty powtarzać, że to tylko na potrzeby challenge'u i że ten koszmar kiedyś minie. Czy coś mnie wkurza? Kilka rzeczy na pewno. Ten ogrom wypadających łupów w połączeniu z faktem, że ledwo co jestem w stanie w ekwipunku zmieścić, więc co chwilę muszę się teleportować do miasta, sprzedawać fanty i z powrotem wracać na szlak. To, że potwornie łatwo jest kupić coś przez przypadek, wystarczy omyłkowe kliknięcie prawym klawiszem na przedmiocie i już. No raz tak wtopiłem dobre kilkadziesiąt tysięcy na totalnie mi niepotrzebną różdżkę. No i też brakuje mi czegoś, co teraz jest standardem, czyli jakiegoś zaznaczenia, że właśnie następuje starcie z bossem lub mini-bossem. Nie wiem, krótkiej animacji, jakiejś kwestii dialogowej, cokolwiek. Tutaj w wirze walki, przy tej mojej hordzie przyzwanych szkieletów i innych golemów, kilka razy zdarzyło się, że nawet nie wiedziałem, że właśnie walczę z minibossem jakiegoś obszaru i o tym, że go pokonałem, dowiadywałem się dopiero, <laughs> gdy zobaczyłem, jaki wypadł loot. Tak, to jest chyba jeden z tych najbardziej retro elementów. Trochę sobie nie wyobrażam, że we współczesnej grze mam takie... Aha, właśnie bossa pokonałem, dobrze wiedzieć. Anyway, na koniec marca 3 akty ukończone i lecę dalej, a tutaj łapcie końcówkę moich morderczych zmagań z Mefistem, który bezczelnie ubijał mi wszystkie miniony i dobrych kilka razy musiałem teleportować się tam i z powrotem, zanim w końcu drania ubiłem.
Good journey, Mephisto. Give my regards to the Abyss.
A u was? Co było grane w marcu? Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.